Zastanawiałeś się kiedyś, skąd się bierze woda w Twoim kranie? Wyobraź sobie taki dzień. Budzisz się rano, chcesz zrobić sobie owsiankę, ale nie ma wody. Chcesz zaparzyć kawę? Zapomnij. Nawet ugotowanie jajek na masę nie wchodzi w grę. Ba, nawet nie wypocisz się porządnie na treningu, no bo bez wody długo nie pociągniesz. Wszyscy wiemy, że bez wody człowiek nie przeżyje dłużej niż trzy dni. Jesteśmy w sześćdziesięciu procentach złożeni z wody. Twoje ciało to sześćdziesiąt procent woda. A jednak prawie nikt nie zastanawia się, skąd ta woda bierze się w twoim kranie. Odkręcamy kurek i po prostu jest. No jakaś magia, nie? Jak to się dzieje, że woda trafia do twojego shakera i do garnka na ryż? Kiedyś o tym nawet nie myślałem i pewnie u ciebie też tak jest. Więc dzisiaj opowiem o tym, jak woda trafia do twojego domu. Bo jest to mega zaawansowana technologia, choć woda towarzyszy nam praktycznie od zarania dziejów. A tak poza tym często się mnie ludzie pytają, co robię w pracy i nie jestem w stanie odpowiedzieć na to wszystko w jednym zdaniu, tak więc postanowiłem, że zrobię o tym filmik. I tak, pracuję na pełnym etacie, czterdzieści godzin tygodniowo, a filmiki na YouTubie robię w wolnym czasie, którego i tak mam bardzo mało. Tak więc od ponad już sześciu lat pracuję w sali kontrolnej w firmie wodociągowej. W sumie jest to firma, która zajmuje się zarówno wodociągami, jak i odprowadzaniem ścieków. Pracuję w zespole centralnego zarządzania procesami. To jest taki mózg dowodzenia. W naszej pracy zajmujemy się wszystkim, co związane z wodą pitną. Cały proces zaczyna się od pozyskania wody, tak zwanej abstrakcji, która następnie trafia do stacji uzdatniania, gdzie jest poddawana odpowiedniej obróbce. Naszym zadaniem jest nadzorowanie procesu uzdatniania wody poza standardowymi godzinami pracy, bo od poniedziałku do piątku w godzinach dziennych na tych właśnie stacjach obecni są pracownicy odpowiedzialni za nadzór i operacje związane z procesem uzdatniania wody. A poza godzinami, czyli wieczorami oraz na nockach i w weekendy, mój zespół się tym właśnie zajmuje. Monitorujemy trendy, analizujemy różnego rodzaju alarmy związane z procesem uzdatniania oraz podejmujemy działania naprawcze w razie potrzeby. Kiedy napotkamy jakiś problem, którego nie jesteśmy w stanie rozwiązać zdalnie, przekazujemy go do operatora, który zostaje wezwany do akcji. W momencie, kiedy któryś z parametrów jakości wody przekroczy dopuszczalne normy lub kiedy dojdzie do jakiejś um, awarii, zakłady uzdatniania wody automatycznie zatrzymują produkcję i się po prostu zwyczajnie wyłączają. Naszym zadaniem w takiej sytuacji jest jak najszybsze przywrócenie normalnego funkcjonowania zakładu, aby zapewnić ciągłość dostaw wody.
W przypadku długotrwałego zatrzymania pracy lub wystąpienia takich poważniejszych incydentów musimy również zadbać o odpowiednią równowagę w sieci wodociągowej. Oznacza to monitorowanie poziomów w zbiornikach, zarządzanie ciśnieniem w sieci oraz kontrolowanie przepływu wody, tak żeby zminimalizować ewentualne skutki braku produkcji wody. Celem jest utrzymanie stabilności systemu wodociągowego, nawet jeśli wystąpią jakieś poważniejsze zakłócenia w produkcji wody. Jest to coś, co ciężko opisać słowami, bo trzeba to przeżyć po prostu, ale w momentach takich poniekąd krytycznych mamy też proces eskalacji, mamy koordynatorów incydentów, aż po samych nawet dyrektorów i wtedy nawet o trzeciej w nocy nasze biuro jest wypełnione ludźmi, jest tam głośno jak na stadionie podczas meczu, mimo iż jest to tak naprawdę środek nocy. Jest to naprawdę takie fajne doświadczenie i ja uwielbiam swoją pracę. I osobiście też uważam, że kiedy są grube problemy, wtedy można się najwięcej nauczyć. Największa jazda jest, jak na przykład jakiś wodociąg o średnicy powiedzmy jednego metra pierdyknie i tysiące litrów wody leci ulicami. Woda pod takim ciśnieniem i z taką mocą niejednokrotnie jest tak wielka, że niszczy drogi czy budynki. Dodatkowo nasz zespół zajmuje się również nadzorem nad całą siecią wodociągową i dystrybucją wody. Obserwujemy poziomy w zbiornikach retencyjnych, analizujemy alarmy związane z procesem uzdatniania, ciśnieniem w sieci, jakieś awarie pomp i wiele, wiele innych rzeczy. W razie potrzeby mamy też możliwość ingerencji w system. Możemy regulować zawory, otwierać je lub zamykać, a także kontrolować pracę pomp, aby zapewnić, że zbiorniki są zawsze odpowiednio napełnione. Taka praca wymaga nie tylko dużej wiedzy technicznej, ale także elastyczności i umiejętności szybkiego reagowania na sytuacje awaryjne. Coś, z czego jestem bardzo dumny, nasza rola jest kluczowa, ponieważ dbamy o ciągłość dostaw wody pitnej do odbiorców, zapewniając, że system wodociągowy działa sprawnie dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, cały rok non-stop. Bez wody nie ma życia. Wyobraź sobie szpital bez wody, przecież to jest sytuacja krytyczna. To, co robimy, ma bezpośredni wpływ na codzienne życie ludzi. Dostarczamy wodę do domów, firm i innych instytucji, co czyni naszą pracę nie tylko odpowiedzialną, ale i też niezwykle ważną dla społeczeństwa. W ogóle cały proces uzdatniania wody jest turbo skomplikowany, bo jest wieloetapowy i bardzo ważny, aby zapewnić jej bezpieczeństwo i jakość, zanim woda trafi do sieci wodociągowej i do konsumentów. Bo tak naprawdę jeden błąd człowieku i możesz zatruć, a nawet zabić setki lub tysiące osób. Lista chorób przenoszonych drogą wodną, które mogą występować w wyniku spożycia zanieczyszczonej wody lub kontaktu z nią, jest szokująco długa. Większość symptomów to zazwyczaj ostry ból brzucha, ciężkie biegunki, turboodwodnienie i tak dalej, co niejednokrotnie może być śmiertelne, jeśli nie zostanie to odpowiednio leczone.
Ale tak pokrótce wymienię tylko kilka przykładów. Cholera, dysenteria, tyfus, W Z W A, gastroenteritis, czyli takie zapalenie żołądka i jelit, giardioza, kryptosporidioza, leptospiroza, bilharcjoza, włośnica, amebioza, toksoplazmoza, norowirusowe infekcje, wirusy, które mogą powodować taką ostrą biegunkę, wymioty, bóle brzucha, gorączkę. Wszystkie te choroby mogą występować w wyniku kontaktu z wodą, która jest zanieczyszczona bakteriami, wirusami, pasożytami czy też jakimiś patogenami. Właśnie dlatego tak ważne jest zapewnienie odpowiedniej jakości wody pitnej oraz odpowiednich systemów kanalizacyjnych, które zapobiegają jej zanieczyszczeniu. Woda, zanim stanie się pitna, musi przejść przez szereg etapów oczyszczania, które usuwają zanieczyszczenia, mikroorganizmy i substancje szkodliwe. Ostatecznie po przejściu przez cały proces uzdatniania woda jest pompowana do sieci wodociągowej i dostarczana do odbiorców, do domów, firm, jak i innych instytucji. Woda musi utrzymać odpowiednie ciśnienie w sieci, a także być monitorowana pod kątem jakości w czasie rzeczywistym, aby zapewnić ciągłość i bezpieczeństwo dostaw. Warto też wspomnieć, że na każdym etapie uzdatniania wody woda jest monitorowana pod kątem jakości to na maksa. Obejmuje to regularne badania, takie jak pomiar poziomu chloru, pH, twardości wody, obecności metali ciężkich, mikroorganizmów i tak dalej. Ja ogólnie swoją pracę bardzo lubię. Wiem, że jest cała masa osób, która boi się iść do pracy, nie chce iść do pracy, idzie do pracy z grymasem na twarzy i tylko odlicza minuty, żeby wyjść i wrócić do domu, ale ja tam swoją pracę lubię i naprawdę w biurze zjawiam się z uśmiechem na gębie. To by było na tyle na dzisiaj. Dzięki serdeczne za odwiedziny. Standardowo słyszymy się w następny poniedziałek. Wszystkiego najlepszego. Cześć!